Witam. Mając system wielozadaniowy, warto byłoby wiedzieć czasami, ile czasu zajmują poszczególne taski. Da się to zrobić w miarę prosto. Oczywiście nie będzie to tak wystrzałowe, jak tu widzicie na Raspberry, ale podstawowe informacje, który task ile czasu zajmuje, otrzymamy. Gdyby ktoś nie wiedział, jak w Linuxie wywołać taki monitor, to htop. Jest jeszcze wersja taka prostsza, nie wiem czy to... O, to jest taka wersja, powiedzmy, no prosta, ale ta jest dużo lepsza. Pokazuje obciążenie poszczególnych rdzeni, zajętość pamięci i dużo więcej o różnych taskach możemy się dowiedzieć. Ale wracamy do naszego malutkiego S T M trzydzieści dwa. Otóż nie jest tak hop siup, żeby nam taka funkcja zadziałała, która właśnie będzie wyświetlała nam informacje o zajętości procentowej różnych tasków. Trzeba chwilę się pomęczyć. Po pierwsze musimy tu sobie zezwolić na generowanie tych statystyk, ich wyświetlanie. No to jakaś pusta strona się wygenerowała. Tak to bywa w tych Windowsowych wynalazkach. No i później okazuje się, że wam będzie wyświetlać nic ta funkcja, bo brakuje, aby ona działała, potrzebuje dwóch funkcji: inicjalizującej timer odliczający mikrosekundy i je odczytujący. Tu opisuję całą receptę, jak to zrobić. O, widzę, zabrakło samej funkcji inicjalizującej. Ona jest oczywiście w kodach źródłowych. Zresztą zaraz do tego przejdziemy.
A, to będzie widać też tu dalej. Musimy stworzyć sobie funkcję, która będzie odczytywała nasz timer. Tu trzeba wybrać najprostszy z możliwych timerów, jaki mamy dostępny. Ja wybrałem siedemnasty na kameleonie. Na czas jego odczytu, ze względu, a musimy oczywiście włączyć przerwania od, od tego timera i funkcję y, obsługi przerwania, którą wygeneruje nam Cube, bo użyliśmy zamiast timera domyślnego do odliczania czasu timera siódmego, to było w jednej z pierwszych lekcji, to on wygenerował nam tu taki kod i tu się musimy, że tak powiem, podpiąć z odliczaniem tego czasu. Tu w kodzie źródłowym macie wykomentowane, gdybyście używali timera systemowego do odliczania czasu przełączania tasków, to musicie to odkomentować, ten fragment, bo ten, który tu jest dalej, to nie będzie wygenerowane przez Cube'a, to nie będzie istniało. Ale chyba to już wiecie. Później modyfikujemy funkcje, które y, są puste. Naturalnie możemy je ponownie deklarować, bo mamy tu atrybut weak, więc one mogą być w dowolnym miejscu kodu, ale ja skorzystałem z tego, co tu było. Uruchamiam tu timer i tu mamy funkcję odczytu naszego timera. Zadeklarowałem, poinformowałem kompilator, że funkcja getTime siedemnaście jest gdzieś w innym module i tu ją wywołuje i zwraca nam odczytany czas. To oczywiście w wersji finalnej tu będzie jeszcze link do filmu.
A możecie tu zobaczyć, jak ten odczyt czasu wygląda. Blokuje przerwania od timera siedemnastego. No one są też powiązane tu z timerem pierwszym, wyzwalaniem timera pierwszego. Po prostu jeden wektor obsługuje dwa zdarzenia. Następnie odczytuję timer siedemnasty sprzętowy i starszy pół bajt tego timera, który jest robiony programowo. W przerwaniach, nie wiem, czy tu tego zabrakło. Nie, nie, zabrakło. Tu jest tak zadeklarowane zwiększenie tego timera siedemnastego, starszego pół bajta. Przerwanie zawieszamy po to, że gdyby w czasie odczytu nastąpiło przerwanie, to już temat kiedyś tłumaczyłem, to nam timer ten starszy, czyli T I M siedemnaście H, przewinie się i odczytamy niepoprawną wartość timera. Po odczycie to tymczasowej zmiennej odblokowujemy przerwanie od timera i zwracamy tą wartość. Po tych zabiegach najpierw tak zerknę mniej więcej, żeby kod był w miarę normalny, nie miał tu jakiejś właśnie o takich historii, czyli tu mamy ładnie, kulturalnie systemowy delay pięćset milisekund. O, to sobie wywalimy na razie. Czyli taki, bym powiedział, normalny kod. Wgrywamy. Trochę kamera zasłania, w poprzednim filmie z głowy mi wyleciało, ale przewija się to wszystko, więc u góry widać. Może przewinę, o, może tak zrobię. I tu co dwie i pół sekundy wyświetla się zajętość tasków. Jak widać, głównie task nie robiący nic zajmuje czas procka.
Teraz już wiecie, dlaczego w telefonach czas, najwięcej czasu zajmuje task, który nie robi nic. On jednak coś tam robi, no ale tak to wygląda. Spróbujmy teraz coś tam wymusić. No, sztucznie wydłużymy sobie task trzeci i zobaczymy, jakie będą efekty. Jak widzicie, on zajmuje teraz dziewięćdziesiąt procent czasu procka. Ale pójdźmy dalej. Weźmy sobie, wymuśmy na tasku drugim takie sztuczne wydłużenie. No i mamy task trzeci sześćdziesiąt osiem procent, task drugi dwadzieścia pięć procent. Po prostu zamiast zwolnić czas procka, to kręcę się tu w bzdurnej pętli, o czym już było w poprzednich filmach. Ciekawa zabawa się zacznie. Chciałem dlatego pokazać ten pomiar czasu wykonania zadania poszczególnych tasków, obciążenia procka, bo jak zaczniemy się bawić w priorytety przerwań, znaczy nie przerwań, tylko tasków, to będzie tam ładnie widać, jak to wszystko funkcjonuje. Co ciekawe, może się okazać, że task, który nie obciąża procka, on się po prostu nie wykonuje wcale, bo jest zblokowany przez inne o wyższym priorytecie, ale tak się dzieje przy źle napisanych programach. Dlatego mówiłem, że system wielozadaniowy to nie jest cudowny środek, jak kiedyś myślano o penicylinie, że ona rozwiąże wszystkie problemy świata, wszystkie choroby świata. Okazało się, że owszem, rozwiązuje pewne problemy, wywołując też inne. I tu mamy taką samą sytuację. Żeby używać wydajnie systemu czasu rzeczywistego, to od razu zaznaczam, trzeba dobrze umieć posługiwać się przerwaniami, pisać soft na przerwaniach i z wykorzystaniem D M A. Tylko wtedy wykorzystacie skutecznie potencjał systemu wielozadaniowego. Jeżeli tego nie zrobicie, to stworzycie takiego potwora jak Windows. Będzie to wam po prostu działało tak jak Windows, czyli po japońsku, jako tako, albo wcale. Oczywiście od was zależy, jak będziecie z tego korzystać, czy chcecie się nauczyć, czy nie. Generalnie tematem książki nie jest system czasu rzeczywistego czy wielozadaniowy. To jest raczej temat na osobną w ogóle książkę, ale trochę tu rzeczy warto poznać, żeby być świadomym, że jeżeli pchamy się w jakiegoś tam R T O S-a czy coś innego, to on magicznie nie rozwiąże nam wszystkich problemów. A jeszcze dołożę kilka innych. Jak ktoś jest słabym programistą, to nie dość, że nie rozwiąże problemu, który ma, to jeszcze wpakuje się w dziesiątki innych. Naturalnie zmiany, o których mówię w kodzie, yy, są dostępne w książce dla osób, które kupiły książkę. To w chwili, kiedy słuchacie tego filmu, już yy, ta wersja, którą tu pokazuję, jest dostępna yy, i można się tym pobawić, zrobić co się tylko z tym zechce. Natomiast ktoś, jeżeli chce temat poznać, to niech pisze w komentarzach, daje lajki, subskrypcje, dobrze jakby wsparł kanał, albo niech kupi książkę, to jest tylko sześćdziesiąt złotych z kolejnymi aktualizacjami, a książka w wersji finalnej jest przewidywana w cenie osiemdziesiąt do stu dwudziestu złotych.
Więc można zaryzykować, a jak się nie chce ryzykować, w opisie filmu macie link do wersji darmowej. Można się zaznajomić, o czym tam ogólnie mówię. Są pełne wersje pięciu rozdziałów, gdzie jest poruszony temat bibliotek L L, które przez całą tą książkę praktycznie się przewijają te tematy. Także nie, nie ryzykując, możemy tylko, można sobie poczytać i zadecydować, czy warto te sześć dyszek zapłacić. Pewnie więcej na hot dogi czy hamburgery wydajecie przez weekend. Także trzeba pomyśleć, czy nie warto raz sobie od ust odjąć tego hamburgera i zainwestować w wiedzę. Do usłyszenia.